Że jest to sztuka wykorzystywania filmu. Piotr Michalak.
W czasie, gdy z kin w polskich miastach wychodzili pierwsi widzowie Zielonej Granicy,
Film powinien obejrzeć każdy, kto się uważa za człowieka.
Mocny film, każdy powinien go zobaczyć.
W pobliżu granicy polsko-białoruskiej w Mielniku ustawiał się łańcuch poparcia.
Chcemy pokazać solidarność i ten łańcuch poparcia dla naszych mundurów, dla naszego orzełka polskiego.
To akcja tych, którzy twierdzą, że film Agnieszki Holland jest atakiem na Straż Graniczną i żołnierzy. Sprawa filmu była jedynym wątkiem, jaki trzy tygodnie przed wyborami
Hańba, hańba i jeszcze raz hańba.
Poruszył w oświadczeniu prezes PiS.
Ci, którzy robią takie filmy, którzy je wspierają, którzy przyjmują je dobrze, no są w gruncie rzeczy armią Putina.
Oni tak zachowują się trochę jak stuknięci. No, oni się nawet jednej reżyserki jednego filmu tak boją, że, że, że odchodzą od zmysłów.
Prezes PiS stawia znak równości między stosunkiem do filmu i do ojczyzny.
Każdy, kto się nie ustosunkuje do tego wszystkiego, nie potępi tego wszystkiego, znajduje się po tej jednej wyraźnej stronie. To jest strona antypolska.
Zdaniem opozycji w tych słowach pobrzmiewają echa
Oni tam, gdzie stało
dawniejszych wypowiedzi byłego premiera.
Teraz PiS wykorzystuje to do swojej propagandowej nagonki, tak jak to robili kiedyś komuniści.
To kolejny dzień, gdy film znajduje się w centrum kampanii. Wczoraj komentowali go premier i ministrowie.
Nie przypuszczałam, że to przybierze takie, takie proporcje i że to będzie takie tsunami.
Jedyne, co ten film wywoła, to, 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 to wzburzenie w polskim społeczeństwie i jeszcze większe poparcie dla polskiej armii.
Głos poparcia zza oceanu wysyła Agnieszce Holland amerykańska gildia reżyserów, którzy potępiają ataki ministra sprawiedliwości i ekstremistów na twórczynię Zielonej Granicy. Głos potępienia, tyle że filmu, rozlega się przed kinami. Wczoraj Młodzież Wszechpolska pikietowała w Krakowie, a Konfederacja w Warszawie. Z hasłem, które już wcześniej pojawiło się w centrum kłótni o film, w formie cytatu w ustach prezydenta.
Tylko świnie siedzą w kinie.
Uważam, że to upadek polskiej polityki i upadek tego urzędu.
Co jest naprawdę jakimś świętokradztwem, bo to jest hasło ruchu oporu zresztą, w którym była moja mama również z czasów okupacji hitlerowskiej.
Mam nadzieję, że pani Holland wie, co to znaczy prawo cytatu. Ja bardzo wyraźnie zastrzegłem, po pierwsze, że rzeczywiście filmu nie widziałem, po drugie, że cytuję osoby, które film widziały.
Prezydent dodał, że biletu na film kupować nie zamierza. Piotr Michalak, Wydarzenia.